Kościele Święty, chwal swojego Pana. Oto bowiem chleb aniołów błogi, dan wędrowcom pośród drogi. Bierze jeden, tysiąc bierze, wzięty zaś nie ginie Pan. Ukochani moi siostry i bracia, dziś uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, Boże Ciało. Zanim wyjdziemy stąd na ulicę naszego miasta, zanim poniesiemy ciało Chrystusa w uroczystej procesji, zanim On przejdzie z nami, aby nam i naszym domom błogosławić, sprawujemy Eucharystię. To ona jest świętą obecnością Pana pośród swego ludu. Tu jest Jezus. To jest ciało moje. Ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Nie powinniśmy oddawać się dziwnym myślom, mówił kiedyś papież Franciszek i zachęcał nas, że o tym mówi przecież nasza wiara. To jest ciało Jezusa, to jest krew Pańska. On tu jest z nami. Jest obecny pod świętymi postaciami chleba i wina. Oto chleb aniołów błogich. Poruszające jest dla mnie zawsze, dawał takie piękne świadectwo kiedyś papież Benedykt, kiedy podczas udzielania Komunii Świętej mogę powiedzieć, muszę powiedzieć, ciało Chrystusa. Gdy ludziom dajemy do ust i kładziemy na rękę to, co jest nieskończenie większe niż wszystko, czym ja sam jestem i co mam. Gdy mogę dać im o wiele więcej, niż kiedykolwiek zdołałbym dać im jako człowiek. Gdy mogę dać im do ust, gdy mogę położyć im samego żywego Boga na ręce i do serca. Żywy Bóg z nami. Jest obecny w sakramencie Eucharystii, żeby być naszym pokarmem, żeby został przyswojony i stał się w nas odnawiającą siłą, która przywraca nam energię, przywraca wolę wyruszenia na nowo w drogę po każdym postoju, po każdym naszym ludzkim upadku. Idziemy razem. Idziemy jako Kościół. Idziemy jak kiedyś w czasach pierwszego przymierza szedł lud wybrany. Jak słyszeliśmy, wszystkimi drogami, którymi prowadził ich Pan.
Bóg go prowadził. Bóg go karmił. Bóg był z nim. Prowadził, jak słyszeliśmy, przez pustynię wielką i straszną, pełną wężów jadowitych i skorpionów, przez ziemię suchą, bez wody. A więc nie wiódł, nie prowadził po jakichś wygodnych drogach. Nie oszczędzał w codziennym trudzie wędrówki, nie wyręczał w życiowych zmaganiach. Tym, co było trudne i wymagające, co domagało się zaufania i odwagi, z czym trzeba się było skonfrontować, był z nimi. Prowadził i żywił. A dziś? A dziś? Czyż nie jest ten chleb, który łamiemy, udziałem w ciele Chrystusa? Kielich, który błogosławimy, nie jest udziałem we krwi Chrystusa. Tak, jest z nami. Z nami jest Bóg. Tu jest Jezus. Tu jest Jezus. To są piękne słowa świętego Jana Pawła drugiego, które kiedyś w bardzo szczególnych okolicznościach powiedział w Boże Ciało. Sam już umęczony, udręczony cierpieniem, jechał na platformie, przed którą stał Najświętszy Sakrament. Tak, owszem, był przed nim klęcznik. Nie był w stanie przyklęknąć. Wołał jednak w połowie drogi księdza Konrada i mówił: chcę uklęknąć. Mocno go przestraszył. Zaczął więc tłumaczyć, może jeszcze trochę, może jeszcze kawałek. Tu tak bardzo ta platforma się chwieje, tu się nie da. Za chwilę znów go wołał. Ja chcę uklęknąć. To może na końcu, jak już dojedziemy. Ale za trzecim razem powiedział tak, bardzo zdecydowanym głosem. Tu jest Jezus, chcę uklęknąć. Opadł na klęcznik.
Za minutę już siedział z powrotem. Ale to świadectwo zostało. Tu jest Jezus. Eucharystia dodaje nam otuchy. Nawet w najtrudniejszej drodze nie jesteśmy sami. On o nas nie zapomina i za każdym razem, kiedy idziemy do Niego, pokrzepia nas miłością. On, idąc z nami, daje nam siebie w Eucharystii, pozwala wstać i iść naprzód. Samemu, w pojedynkę, każdej i każdemu z nas z osobna, na własną rękę? Nie. Idziemy razem, bo jeden jest chleb, tłumaczył nam święty Paweł. Przeto my jedno ciało, przeto tworzymy jedno ciało. Bierze jeden, tysiąc bierze. Ten jak tamci w równej mierze. Wzięty nie ginie marnie. Moi kochani, Eucharystia buduje Kościół. Eucharystia buduje Kościół. Ecclesia de Eucharistia vivit. Pisał w encyklice o Eucharystii święty Jan Paweł drugi. Kościół żyje dzięki Eucharystii. Kościół jest z Eucharystii. Kościół w Eucharystii raduje się obecnością swego Pana. Kościele święty, chwal swojego Pana. Najświętszy Sakrament, tłumaczył Jan Paweł drugi, niejako wyznacza rytm jego dni, wypełnia wszystko ufną nadzieją. Eucharystia tworzy Kościół, buduje Kościół. Ilekroć jest sprawowana, ilekroć ją sprawujemy, to słowa Watykańskiego Soboru, jedność wiernych dokonuje się w tych, którzy stanowią jedno ciało w Chrystusie. Tu naprawdę możemy być i jesteśmy jedno. Więc wszystko, co się temu sprzeciwia, wszystko, co wystawia naszą jedność na szwank, co jest przeciw jedności nas wszystkich, jest sprzeczne z Eucharystią. I nie ma, i nie może mieć w niej miejsca nigdy, w żadnych słowach, w żadnych czynach, w żadnym życiu.
Wszystko, co się temu sprzeciwia, nie może mieć miejsca. Tu dzięki zjednoczeniu z Chrystusem Kościół coraz bardziej staje się w Chrystusie sakramentem, czyli znakiem i narzędziem zjednoczenia z Bogiem i jedności całego rodzaju ludzkiego. Tylko w ten sposób nigdy, nigdy nie z siebie i przez siebie Kościół będzie znakiem i narzędziem jedności. Bo jesteśmy wspólnotą, która karmi się ciałem i krwią Chrystusa, by być jedno. W Nim jest nasza siła i w Nim wezwanie. Wezwanie, z którym za każdym razem, gdy tu jesteśmy, zwraca się do nas, aby byli jedno, aby tak się zespolili w jedno, aby świat uwierzył. Dlatego karmimy się Jezusem, abyśmy my, którzy Go spożywamy, stawali się ciałem żyjącym dzisiaj w świecie, Jego ciałem. Przyjmując Go, mamy więc pozwolić, by Chrystus działał w naszych czynach, by Jego myśli były naszymi myślami, Jego uczucia naszymi uczuciami, Jego wybory także naszymi wyborami. Papież Franciszek nazwał tę obecność swoistym naszym D N A konstrukcji jedności. Mówił, to jest D N A konstrukcji jedności. Wzywał też, aby ta obecność Jezusa w Eucharystii leczyła, uzdrawiała od ambicji panowania nad innymi, od żądzy gromadzenia dla siebie, od wzniecania niezgody, szerzenia krytyki, od szukania rywalizacji, żywienia i podsycania jakichś zabójczych zazdrości czy rzucania oszczerczych plotek. Pan dobrze wie, że nasze siły nie starczą. Tylko Jego obecność pośród nas może nas naprawdę uczynić zdolnymi do budowania jedności, do przełamywania barier, oporów, do wychodzenia z naszej strefy komfortu, żeby służyć siostrom i braciom. Czym w rzeczywistości jest ten chleb? Pytał kiedyś w starożytności wielki święty Jan Chryzostom. Mówił, ciałem Chrystusa.
Kim więc stają się ci, którzy go biorą? Ciałem Chrystusa, ale nie wieloma ciałami, jednym ciałem. Faktycznie, jak chleb jest jednością, chociaż składa się nań wiele ziaren, które choć się nie znają, w nim się znajdują. Także ich różnorodność zanika w ich doskonałym zjednoczeniu. W ten sam sposób również my jesteśmy wzajemnie ze sobą zjednoczeni. A wszyscy razem w Chrystusie, przez Chrystusa i z Chrystusem. Moi kochani, po Eucharystii wyjdziemy wraz z Jezusem na ulicę naszego miasta. Procesja jest naturalnym przedłużeniem Eucharystii. Z Eucharystii, z celebracji idzie się do życia. W naszych rodzinach, w naszych wspólnotach, w życiu społecznym, w pracy i odpoczynku Jezus obecny wraz z nami wzywa nas, byśmy dawali więc świadectwo jedności. Wyjdziemy z tego kościoła, by iść w pokoju, niosąc w nasze życie, do naszych domów, na nasze ulice, tam, gdzie codziennie jesteśmy, Boże błogosławieństwo. Mówił papież Franciszek, realna obecność Chrystusa w konsekrowanym chlebie nie kończy się, kiedy kończy się szabat. Eucharystia tworzy Kościół, jednoczy nas wszystkich. Łączy nas Eucharystia. Łączy nas Eucharystia. Idźmy więc na ulicę miasta, by o tym dać świadectwo. Niosąc ten skarb zjednoczenia z Chrystusem i naszej jedności, tak, w naczyniach glinianych, bo tacy jesteśmy. Każda i każdy jak tu jesteśmy. Słabej gliny zrobieni. Ale nie zapominajmy, że to jest chleb, który z nieba zstąpił. Ciało wydane za życie świata, źródło mocy i jedności, trwania w nim i z nim we wspólnocie sióstr i braci. Oto chleb aniołów głodu, dan wędrowcom pośród drogi. Bierze jeden, tysiąc bierze, ten jak tamci w równej mierze. Wzięty zaś nie ginie tam. Amen.